Kolejny odcinek i sorki, że mam taki głos, ale po prostu jestem chora. <clears throat> No i tego dzisiaj będę trochę inaczej mówić. No i też przepraszam za odgłos w tle, bo mój tata akurat kosi. <clears throat> Okej, no to zaczynamy. Uff, dobra, wstaję. Wstaję. W sumie dlaczego bym nie miała wstać? Dobra, nieważne. Okay, to się ubiorę. Nie. Nie chcę tego. Dobra. <clears throat> Okej, ubiorę paski. Opaskę. Sobie. Zobaczę, jaka jest godzina. Dobra, patrzcie, jaka jest godzina. Dobra, siódma rano dopiero, no to spoko. <coughs> Mama Wiktoria. Okej. Przygotuję maluszkom ubrania. Dobra, to ubranie to bo dzisiaj zimno. Ubranka. Maluszki, wstawajcie. Czy tak czasem lepiej wygląda? Tak jest lepiej, widzowie, ja tego nie chcę. Dobrze, dzieci, no to się ubiorę was. Okej. Dobra, to chodźcie, idziemy teraz. Schodzimy ze słody. <coughs> Nawet się mnie nie pytajcie, ile ja musiałam tyle rzeczy zbierać.
Długo musiałam zbierać, to wam mogę powiedzieć. A, i tu jest taki fajny tarasik. Taki dzwonek. Tu jest ich piesek, mają dwa psy i jednego kota, jednego królika i trzy pandy. Jak coś. Dobra, no to chodźcie, dzieciaczki. Puszczamy może jakąś baję. O, to. Dobra. No i... Ojeju. A teraz... O, dobra, wstaję, wstaję, wstaję. A, ej, ubieraj się. Dobra. Pyk. Ej, no, brania, okej. Okay. Dobra, idę teraz. Nareszcie wstałeś, idź obudź dzieci. Okej. Okay. <coughs> Sorry, widzowie. I pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. Ogólnie to ja dzisiaj nie byłam w szkole, bo jak jestem chora, no to zostaję w domu. Ale wyjdę sobie jeszcze dzisiaj na pole i będzie fajnie. I obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek. Dobra, a co tu robią pandy? O, a, dobra. A, i nie pytajcie się mnie, czemu tu jest ten wózek. Nie da się go wyrzucić, więc go tutaj dałam. Pokażę wam na szybko pokoja. Tu jest pokój tej Nadii. Tu jest łazienka taka. Tutaj nic nie zrobiłam, bo mi się nie chciało. A i tu jest pokój siostry najstarszej. Córki w ogóle najstarszej. To jest najstarsza. A tutaj może zmienić tapetę, widzowie, tylko z wami. Też napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie takie odcinki. I też napiszcie, czy nie lepiej zmienić na tą łazienkę na o ten kolor. W sumie widzowie chyba tak zostawię. A no tak jest lepiej.
Wstawaj, Nadia. Już nie pamiętam, jak ona się nazywa. Dobra, będzie Lenka. Lena, wstawaj. O, co chcesz, tato? Do przedszkola się spóźnisz. Ojej, no dobra. Dobra, Lena, ubieraj się. O, dobra, dobra. Ale nie wiem co. No dzisiaj jest zimno. Chciałam powiedzieć, więc w coś zimnego. O, więc w coś cieplejszego. Okej. Moją ulubioną bluzę. I sorki, bo ubrania się powtarzają, ale po prostu mogą się chyba powtarzać ubrania, co? Dobra, idę do niej. Blanki. Blanka, wstawaj! Jeny, no tato! Nie ma jeny. Idź już, ubieraj się, ja idę do tej, do Lenki. Lena, chodź. O dobra, tata. A Nadia się obudziła? Tak, Nadia się obudziła. Możecie tam chwilę pobawić. Jej! Ojej, no. Ojej, znowu kolejny dzień w tej dziwnej. Nie lubię chodzić do szkoły, a dzisiaj jeszcze jakaś nowa uczennica ma przyjść. Uuu. Bo w sumie, widzowie, jeśli chcecie, to nagram odcinek z tą nową uczennicą w szkole. Nagram odcinek. Więc nagram. Jest superowy odcinek. To nie. Ale mam mało rzeczy do brania. Ojeju. Ciekawe, ile ta uczennica ma. Nie ma pojęcia, czy mam tylko z najlepszymi. Jak moja koleżanka. Zobaczcie, jaki fajny kapelusz. Dobra, ej, mój kapelusz. Dobra, moja opaska. Ty coś mam pakować? Trzy te inne mam w szkole. Chyba tylko te dwa. Nie no, dzisiaj jest dzień, nie bierzemy plecaka do szkoły w sumie. Tak. Nie, dzisiaj jest dzień, możemy zabrać zwierzątko do szkoły. Tak, dzisiaj jest taki chyba dzień. Tak. Albo w sumie sprawdzę na telefonie szybko. Tak, dzisiaj to jest właśnie ten dzień. No dobra, no to idę. Nareszcie, co tak długo? No, brałam mojego królisia. Dzisiaj jest dzień zabrania do szkoły zwierzątka. Tak. Ta, Lenka, chodź. O dobra, cześć Blanka. Cześć Lena.
I jeszcze raz przepraszam za odgłosy w tle. Oczywiście jeszcze raz. Jeśli chcecie odcinek kolejny z tej rodzinki, ale tym razem jak już będę zdrowa, napiszcie koniecznie. Dobra, chodźcie. Dobrze, dzieci, idziecie. Okej, tata. Dobra. Tato! Co, Lenka? Co tu robią te dzieci? Twój brat i twoja siostra. Duble nieładne. Cześć, Lenka, cześć, Blanka. Cześć, mamo. Cześć. Mamo. Co? Znaczy, Blanka. No co? Na pewno musisz brać tego królika. No tak, dzisiaj jest dzień zabrania zwierzątka do szkoły. W sumie racja. On jak coś to były opalony, tak na niby. Po prostu były opalony. Bardziej. Chodźcie dzieci, bo dzisiaj nie pada deszcz, to... A śniadanie? W przedszkolu i w szkole zjecie sobie. Ojej, klucze zapomniałem. Tato! Co? Ja chcę iść do przedszkola. Dobra, pójdziesz, pójdziesz. A czy będziesz pierwsza? Może będę. Sorry widzowie, że nie stopuję, ale mi się po prostu tak strasznie mi się tego nie chce tak no, trochę robić. Ale no. No i też wpadajcie na inne moje odcinki na moim kanale Aniela Gra. Pokażę wam teraz to przedszkole, bo ja je robiłam już dawno temu, ale dzisiaj będzie po prostu wykorzystane do odcinka. Widzicie? Takie przedszkole malutkie, zgrabne. Muszę znaleźć tylko panią przedszkolankę. Poczekajcie tu chwilę. Gdzie ona była w ogóle? Że tu będzie. Jeju. O, tak, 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 jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Dobra, to jest pani przedszkolanka. Teraz jeszcze inne dzieci będą. O, to jest koleżanka, więc no.
Tak, no i to było dziecko. Tutaj jeszcze z dzieci, o, bo ta dziewczynka, jeszcze z reszty dzieci, była taka dziewczynka na wózku, która nie ma ubrania, to nieważne, jeszcze taki chłopak, jeszcze taka dziewczynka, jeszcze taka dziewczynka, która niech odłoży ten kapelusz, albo nie, bez. Jeszcze taki chłopak i o taki, o, chłopak. I to były wszystkie dzieci. I bawię się choinką. I huśtawka, pohuśtam cię. Dobra. Ale dużo rzeczy. O, biedronka. Też chcę z tobą pojeździć. Albo ja zrobię glutki. A ja się też pobawię choinką. Może za mało dzieci wzięłam, ale niektórych nie było może. Puk, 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 puk. Poczekajcie tu chwilę, dzieci. Dzień dobry. O, dzień dobry. Przyprowadziłem moją córkę. Co to? To super, do widzenia. Gdzie tam jest mama paska? Dobra, nieważne, widzowie. Ej. Dobra, to się coś dziwnego dzieje. Poczekajcie, widzowie. Ja idę do mojego domu. To było akurat dziwne. Użyła nie ma paski. Dorzućcie się takie.
No dobra, widzowie, pa!